Mamy 11 kwietnia, 24, godzina już powoli 13. Mam zarezerwowane 2 godziny od 12:30. Chwilę czekałem na pierwsze zamówienie. Teraz jadę do baru Marymont. Oj, chyba źle pojechałem. Nie, dobrze. Coś mi się ubzdurało. Czasem jak jeżdżę na pamięć, to mi się wydaje, że źle. Albo w życiu nie widziałem tego miejsca w tak pełnym słońcu. <laughs> No, pogoda luks. Nie ma co narzekać. Luksusowa.
Tu jest jakby luksusowo.
Owszem.
Słońce nie za zimno, nie za ciepło. Około 15 stopni w cieniu. Dzień dobry. 3, 2, 1, no. Już mi się podoba. Dzięki, do widzenia. Jezu. No rozpocznij, kurde. Ach, źle to zrobiłem.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze! Pierdolę!
Bo mam jechać w dół. Dobra, żadnej zupy nie ma. Tak to jest, człowiek dokładnie nie spojrzy na mapę i potem jedzie źle. Człowiek nie człowiek, kurwa. Ja po prostu nie spojrzę na mapę i potem jadę źle. Tak zawsze mówię, że człowiek, człowiek. Czekam, aż ktoś mi zada pytanie, czy ten człowiek jest gdzieś tu ze mną. Kurwa, dziura. W taką dziurę się wjebać na rowerze to niezbyt miło. No, ciekawe, ile da się zarobić w takie dwie szybkie godzinki. Pewnie nic. Jak to dostarczę, będzie 12. Jakby tu pojechać? Czy to jest już ta ulica? Tak, chyba tak. Albo i nie. Tak, to jest to. Około 20 minut musiałem czekać na pierwsze zamówienie.
Drzwi otwarte.
O!
Proszę wejść.
O, już ma pan otwarty.
Otwarli mi. No, proszę bardzo.
Dziękuję. Panu dam klucz i niech pan tam dotknie tylko chwileczkę.
No. Dobra.
Drzwi otwarte. Proszę wejść.
I pociągnie.
Dzień dobry, proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia. To jest ta sama winda w ogóle. No, źle to zrobiłem. Znaczy ja w ogóle dałem na zero. To nigdy nie jest oczywiste. Ta aplikacja to czasami ma poważne odchyły. Dobra, wracam na Bielany, bo tu się boję być. Coś mi tu brzęczy. Mechanizm do zmiany przerzutek mi brzęczy. Manetka. Nie, to się tak wcale nie nazywa. Dźwignia zmiany biegów. O. A właściwie zespół dźwigni zmiany biegów. Biegów tylnej piasty.
To ten który kurwa jest synem kogo?
Bardzo przyjemna pogoda. W ogóle o tym nie mówiłem, ale w zeszłym tygodniu byłem na Białej Odwadze i Strefie Interesów. Jeden po drugim. Zrobiłem sobie wieczór drugowojenny. Właściwie to zrobiliśmy. No, Biała Odwaga jest polskim filmem o góralach podczas II wojny. Nie jest zły, ale też nie jest dobry jakiś specjalnie. Taki zwykły, o. Więc Filip nadal pozostaje top 1 filmów o II wojnie światowej. Natomiast Strefa Interesów bardzo fajne, ale bardzo niepokojące. Różne sugestywne ujęcia. Nic nie jest powiedziane wprost. Muzyki jak na lekarstwo. No i też trochę przypominał dokument. Tak jakby ktoś zainstalował w domu kamery i po prostu oglądał, co się tam dzieje. Na takiej zasadzie to było, bym powiedział. W moim odczuciu oczywiście subiektywnym. Dźwięk był niby trochę zaniedbany, ale z drugiej strony jestem pewien, że to było celowe, żeby miało bardziej dokumentalny jakby wyraz. Tak mi się wydaje. Tam raczej nic nie było bezcelowe. Jakby chcieli doskonały dźwięk kryształ zawsze, to by mieli na pewno. To raczej nie był film aż tak niskobudżetowy, żeby były takie niedoróbki. Białą Odwagę można zobaczyć, ale czy aż w kinie, to nie wiem. Na streamingu na pewno warto. Co do Strefy Interesów, to warto na to pójść do kina. Bardzo ciekawy film, bardzo dobrze zagrany. No ale przy tej obsadzie ciężko, żeby był źle zagrany. A może bym sobie tu gdzieś usiadł, pogrzał się w słońcu. Coś czuję, że jeśli dostanę jeszcze jedno zamówienie, to będzie to od razu ostatnie. Nie wiem, z Glovo ostatnio jak jakoś się zmęczyłem. Sezon bananowy nadciąga. Mam nadzieję, że mnie słychać mimo tego wietrzyku. Mam nadzieję, że te włoski coś dają. Już drugi z nimi kręcę, więc mam nadzieję, że będzie git. W ostateczności kupię mikrofon zewnętrzny.
Dobra, niższy bieg, bo inaczej umrę. Zmiana kodu, dwójka z przodu. Mi to nie grozi już.
Choć mój wiek nie powala, ja się czuję taka stara, taka stara jak twój stary albo starsza.
Dobra, dajcie mi ławkę. O, tu często siedzę. Pięknie. W tym dresie to ciepło. Na słońcu. Bardzo przyjemna pogoda. Zrobiłem póki co jedno zamówienie, więc na 2 godziny wychodzi 5,50 na godzinę. Ale przynajmniej zamówienie duża stawka, bo 11 zł. Trzeba szukać pozytywów, nie? Siedzę na tej ławce już 35 minut. Do końca mi zostało około 25. I znając złośliwość Glovo, tylko wstanę i zrobię choćby metr w stronę domu, to da mi zamówienie. Czy zadziała prawo Murphy'ego? 25 minut do końca. A może Glovo po chamsku nie daje mi zamówień, ponieważ moje konto jest zagrożone. Jeśli ktoś się zastanawia, ile w Warszawie na Glovo można zarobić w ciągu 2 godzin w środku tygodnia i w środku dnia, to odpowiadam, że 11 zł. Przystanek już prawie gotowy.